Trzeba się schować. Bardzo ci dziękuję.
Proszę.
Profesjonalnie.
Roma jest zjawiskiem.
Pozycja to jest najważniejsze właśnie, żeby zmieniać. O, tak, wiesz.
To jest typ fotogeniczności, który, który emanuje, przyciąga.
I dynamicznie, dynamicznie.
Roma jest gorąca, gdyby najkrócej ująć.
Mamy już to dawno zrobione, ale jeszcze, jeszcze, więcej. I wszystko dobre.
Jest rzeczywiście w takim najbardziej klasycznym rozumieniu gwiazdą.
Nie jest mi zimno, ale trochę już mnie nogi bolą w tych butach. Tak? Ha, ha, ha. Nie, żarty, żarty, dam radę. Nie, bo tak chciałam trochę pomarudzić, tak pogwiazdorzyć trochę.
Roma Gąsiorowska to znana i ceniona aktorka, przed laty nazywana głosem młodego pokolenia. Zagrała w ponad trzydziestu filmach. Popularność przyniosły jej role w takich produkcjach jak Wojna polsko-ruska, Pogoda na jutro, Sala samobójców, W imieniu diabła, Listy do M czy Ki. Za kreację w tym filmie została obsypana nagrodami.
Z niczym się nie wyrabiasz. Nie potrafisz nawet zająć się pio. Myślisz, że jesteś Bogiem? Jesteś nikim.
A mamy dla ciebie niespodziankę.
Niespodziankę. Kombinezon. No to bardzo się cieszę, dziękuję, naprawdę, no wiem, wiem, tak, będę nosić.
Podobno chciałaś być kiedyś mechanikiem samochodowym.
Tak. Tak, ale ze względu na kombinezon właśnie. Nie, zupełnie nie, nie jestem fanką motoryzacji i, yy, i to była raczej taka fascynacja moja yy, kostiumem. Bo zawsze jak myślałam o tym, jaki zawód będę uprawiała, to myślałam artystka. I yy, wiele osób, które mnie znało w tamtym czasie, mm, podkreślało różne moje talenty. Jakby dostawałam taki feedback, że, że mogłabym malować, rysować, bo fajnie mi to wychodziło, lubiłam to. Pisałam wiersze, śpiewałam piosenki, mm, lubiłam tańczyć. Może właśnie przez to, że ja nigdy nie fokusowałam się na tym, że ja chcę być aktorką, <laughs> że ja gdzieś walczę o to, czy że zmierzam do jakiegoś konkretnego celu, żeby osiągnąć coś w tym aktorstwie, to, to gdzieś nie było um, um, też we mnie takiego, um, jak to czasem mówią, takiego parcia. <laughs> Zabiorę was na górę, mam tam próbę do filmu Rój. Próba charakteryzacji i kostiumów. Przepiękne, zobaczycie. Hej! Zdejmę maskę, nie? Bo aktorzy mogą bez maski. Mogą?
Aktorzy mogą, no.
Mogą, nie?
Tak, tak, macie taryfę ulgową.
To jest mapa Mapa wyspy, na której mieszkają bohaterowie filmu Rój. Wspaniałe. Gdzie będzie mój dom? Czekaj. Tu jest dom, nie? Tak, tak, tak. Tu jest dom.
Roma Gąsiorowska z impetem weszła do polskiego show biznesu. Karierę aktorską zaczęła już na drugim roku szkoły teatralnej w Krakowie i od tamtej pory nie zwalnia tempa. Pokochało ją kino, reżyserzy chętnie obsadzają ją w swoich filmach i gra w kilku produkcjach rocznie. Aktorka znana jest z tego, że skrupulatnie wybiera rolę. Ostatnia, którą przyjęła, to postać matki w filmie Rój.
A to jest mój synek. Znaczy gra mojego synka. Wzięłam tego gagatka do swojej szkoły, żeby go trochę tam podkręcić. Co by, co by się jeszcze porozwijał.
Tak, i teraz będę się rozwijać wokół Romy. Tak.
Zdolny niesamowicie.
Roma bardzo dużo mówi.
Czy to jest dobrze, czy źle?
<laughs> Ale to dobrze właśnie.
Przestań! Zostaw mnie!
Kłamiesz! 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 Kłamiesz!